Od 9 do 29 listopada rodzice znów będą mogli korzystać z dodatkowego zasiłku opiekuńczego. Przysługuje on na opiekę nad dzieckiem do lat 8 w sytuacji, kiedy jego placówka oświatowa, żłobek, przedszkole, szkoła jest zamknięte z powodu epidemii COVID-19. Przysługuje także w takiej sytuacji, kiedy placówka oświatowa nie jest w stanie zapewnić opieki dziecku, bo na przykład prowadzi nauczanie zdalne. Ten zasiłek może otrzymać również rodzic starszego dziecka, jeśli posiada ono odpowiednie orzeczenie o niepełnosprawności. Występujemy o zasiłek na takich samych zasadach jak we wrześniu, czyli oświadczenie rodzic składa do swojego płatnika składek, do pracodawcy, do zleceniodawcy, a osoby, które prowadzą własną działalność gospodarczą, składają takie oświadczenie w ZUS i mogą to zrobić przez internet za pomocą platformy usług elektronicznych ZUS.